Szanowni Państwo, no dzisiaj symboliczna data, siódmego czerwca, kiedy budował się dwadzieścia pięć lat temu piękny łańcuch nadziei, determinacji, no ale i też niepewności, bo trzeba powiedzieć, że to nie były czasy takie, że ten dzień od razu dawał nam szansę na to, że nasza wspólnota regionalna będzie miała swoje granice administracyjne. A to wtedy było tak bardzo ważne dla ludzi, którzy zainicjowali to przedsięwzięcie. My dzisiaj tu jesteśmy, dlatego że my ciągle będziemy się spotykać z nowymi problemami naszych mieszkańców, z nowymi deficytami, z nowymi wyzwaniami. No i ważne jest, żeby w tej wspólnocie człowiek miał na siebie pewien scenariusz. Człowiek mógł zrealizować siebie, swoje marzenia, swoje plany, bo wtedy ten człowiek tworzy bardzo ważny podmiot całej wspólnoty.
Brałem czynny udział w obronie Opolszczyzny, brałem udział w marszach, brałem udział w organizowaniu tych wszystkich protestów. Także byłem czynnym, że tak powiem, człowiekiem, który bronił Opolszczyzny.
A w łańcuchu gdzie stałeś?
W łańcuchu stałem tutaj w Opolu. Opolszczyzna to moje serce, także na pewno będę bronił, jak będzie trzeba.
Ty sprawiłeś, że powstała Biała Księga Obrony Opolszczyzny, prawda?
No nie, to, to była tak zwana wspólna inicjatywa.
Jak ona powstawała?
No, w wydawnictwie Instytut Śląski wpadliśmy na pomysł wykorzystania wycinków prasowych. Zebraliśmy, podrzuciliśmy Jałowieckiemu, żeby to poukładał. Myśmy to w trzy dni złożyli do drukarni i pojechało do Sejmu.
Teraz patrzę na ten plac z takim ogromnym sentymentem, bo kiedy tu byłem, kiedy była obrona Opolszczyzny, e, tu na tym placu były ogromne tłumy ludzi, odbywały się imprezy na scenie, sama radość i, i to, że jesteśmy jednak w stanie obronić województwo opolskie, co później się dokonało w wyniku tych naszych wspólnych protestów.
No ale to już jak się dokonało, a zanim się dokonało?
A zanim się dokonało, to trzeba było trochę pracować i pokazać wtedy tym, którzy majstrowali przy tej reformie państwa, że warto zatrzymać Opolszczyznę, bo jest to kraj, który, który naprawdę, znaczy jest to województwo, które zasługuje na to, żeby zostało, ale też ze względu na to, na różnorodność, ponieważ ja to też patrzyłem z perspektywy e, mniejszości niemieckiej, żeby nie była rozbita, bo to chyba czasem niektórzy w głosach mówili, że chodzi nam o rozbiciu. Byliśmy jednym takim wielkim skupiskiem i cieszymy się, że Opolszczyzna została zachowana.
Tak?
Dzień dobry. Dzień dobry, pani senator. Pani senator, dwa słowa na tę okoliczność. Ja pamiętam pani wystąpienie w Sejmie, jak pani była żółto-niebieska.
Tak, mówiłam, że pukam do kamienia, bo nie chciał serca otworzyć dla Opolszczyzny, ale otworzył w sumie, zwyciężyliśmy, samiśmy je otwarli.
Witam serdecznie pana Ryszarda Zembaczyńskiego, byłego prezydenta miasta Opola, ale przede wszystkim wojewodę opolskiego w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku.
Dobrze, jestem szczęśliwy, że tak się rozwinęło i rozwija dalej. No, mamy chyba piękniejszą od innych krain. Wystarczy wjechać w ziemię na przykład oświęcimską, gdzie jest granica śląska i widać to gołym okiem.
No jako fenomen, który dzisiaj jeszcze mnie dziwi, że to się w ogóle udało wówczas, bo można było to przegrać.
Prawda?
Rząd A W S-u z Jerzym Buzkiem na czele był bezwzględny. Rozwalić wszystko to, co zrobił kiedyś Gierek, bo to było według niego wszystko złe. Nic tam nie było dobrego, więc i te województwa trzeba było staranować. Tak, to jest kwestia, myślę, że tego rozwiązania bardzo ciekawego kiedyś, żeby administrację rozśrodkować i dać oddech i tlen takim miastom jak Zielona, jak Jelenia Góra, jak Legnica, Ostrołęka. To się sprawdzało, nie? Ale wracamy do naszych spraw. No wtedy przy tej okazji chciano nas rozbić, część tłoczyć do Wrocławia, część do... Wtedy katastrofa dla Opola. Miasto powiatowe. Straciliśmy uniwersytet, politechnikę, bo po co w powiatowym miasteczku jakiś uniwersytet? Nie wiem, czy utrzymałby się festiwal nawet, bo inne władze, inne rozmowy, marginalizacja w ogóle. No i wtedy przy tym polskim indywidualizmie, że każdy jest, wie lepiej, każdy jest besserwisserem, że się wtedy zjednoczyli i jakiś mur robili, trzymali się za ręce, obojętnie czy byli czarni, czerwoni, czy żółci, czy w kapturze Araba, czy L G B T-owiec, stali obok siebie i bronili. No i odnieśli sukces i trzeba się tego cieszyć.
Co jeszcze można powiedzieć o obronie Opolszczyzny, czego jeszcze nie powiedziano?
E, ja mogę tylko powiedzieć to, co, znaczy to, co było, to wiemy. Da, mnie najbardziej interesuje, co będzie w następne dwadzieścia pięć lat, a w następne dwadzieścia pięć lat to właśnie rozmawiam tutaj z e, weteranami okopów, to jest wszystko w ich rękach i rozmawiaj z nimi o następnym dwudziestopięcioleciu, a nie o tym, co było.
Dobra, weterani okopu.
Tu są weterani okopu.
Szef Izby Gospodarczej.
No, ja pana nie obrażam, pan mnie nie obraża.
No.
Weteran.
Jak, co będzie dalej?
No co będzie dalej? Będzie nasza Opolszczyzna kwitła cały czas, tak jak teraz rośnie w siłę, liczący się region w, w Polsce i oby tak dalej. No, efektem, czy powiedzmy skutkiem tych naszych działań jest chociażby te dwudziestopięciolecie i no mam nadzieję, że dożycie, dożyję kolejnego dwudziestopięciolecia i będziemy mogli jeszcze więcej na ten temat opowiadać.
Dzięki. Panowie, wierzycie, że będzie dobrze?
Tak, gdybym nie wierzył, że będzie dobrze, to bym się zaszył gdzieś w Bieszczadach, także nie, cały czas wierzę, że będzie dobrze. W coś trzeba wierzyć, wie pan, będzie dobrze, będzie lepsze.
Nauczyłem się w Okopie, że presja ma sens i teraz widzimy, że ma sens. <laughs> Mam nadzieję, że to będzie coraz lepiej.
To był jeden chyba z takich pierwszych przykładów, gdzie e, oddolna inicjatywa e, ludzi, tak, sprawiła i chęć ludzi sprawiła, że można było coś wymóc na władzy. To był pierwszy taki przykład, bo to nie była inicjatywa z establishmentu. Myśmy się zebrali na zasadzie, padło hasło bronimy województwa i to nagle w całym województwie ludzie się wstali, dobra, bronimy. No i to zadziałało.
No, zmobilizowało się i, i, i trochę znanych osób w Opolu, studenci, pełne wszystkie grupy społeczne, no i to się po raz pierwszy chyba na Opolszczyźnie.
Ludzie, ludzie się policzyli, musieli się zobaczyć, ludzie się policzyli, zobaczyli, że w masie jest siła, nie?
Tak, tak.
Zresztą podobnie jak w, w ostatni weekend w Warszawie. Ludzie się też policzyli, prawda?
My wtedy w Warszawie też się policzyli.
I, i obejrzeli się naokoło, patrzymy, no dużo nas jest, dużo. No, tak trzeba, będzie dobrze.
Panie, panie odebrały, odegrały ważną rolę w obronie Opolszczyzny. Danka Berlińska na przykład.
Oczywiście, oczywiście.
Tak. Ale tutaj myślę, że to nie było podziałów na płeć. <laughs> Akurat było, było dużo osób.
Było nas na pewno dużo. To jest e, chyba clue tego wszystkiego. Była nas masa. To była masa, z którą trzeba było się e, liczyć. Wtedy jak tworzyliśmy cokolwiek, przy, prosty przykład, poszedłem do e, rektora Niciei, wtedy pana profesora. E, mówimy, tworzymy klub e, na uniwersytecie. Oczywiście macie carte blanche. Nie było osoby, która by powiedziała nie. Nie było czegoś takiego. Wszyscy byli za.
Najważniejsze było to, żeby łańcuch stał od granicy do granicy województwa, ale wszystkie drogi były przejezdne, by nie tamowało to ruchu, nie utrudniało ruchu pojazdów, by wszystkie skrzyżowania były drożne. No i to, i to się nam udało pod, pod nadzorem policjantów, którzy pomagali, wszyscy byli również zaangażowani, policjanci drogówki, policjanci prewencji pomagali w organizacji tego łańcucha i łańcuch wyszedł. Jacek Zamorowski, w tamtych czasach naczelnik Wydziału Ruchu Drogowego Komendy Wojewódzkiej Policji w Opolu.
Jacek, powiedz, ty to wszystko robiłeś legalnie, czy...
Yy, Robiłem, wydaje mi się, że legalnie, wprawdzie w początkowej fazie bez wiedzy swoich przełożonych uczestniczyłem w zebraniach, doradzałem, pomagałem, a potem już w momencie, kiedy marsz przeszedł z fazy przygotowań do fazy realizacji, no to już było legalne opracowanie planu zabezpieczenia tej wielkiej, jak na województwo opolskie imprezy i przeprowadzenie go w taki sposób, by było bezpieczne. Tak, wszystkim nam zależało, by zostało województwo opolskie, by Opole było stolicą regionu, by była tutaj nadal Komenda Wojewódzka Policji. No trzeba powiedzieć jasno, mieliśmy świadomość tego, że w momencie utraty województwa tracimy swoje miejsca pracy.
Ja wtedy mieszkałem w Głuchołazach i przyznam się, że w naszej gminie i powstającym wtedy powiecie specjalnie obrona Opolszczyzny nie była tak widoczna jak, jak w Opolu, chociaż mieliśmy tę świadomość, że jesteśmy częścią tego, tego województwa istniejącego, prawda, od pięćdziesiątego drugiego roku.
Zrównoważony, praworządny, piękny region, jak ta świadomość była podkreślana i w Sejmie, i w Senacie. Pamiętam, że piątego
Przypuszczam, że gorzej by wam było, gdyby Opolszczyzny nie było, bo bylibyście na kompletnych peryferiach.
Myśmy byli w tej sytuacji, że nawet nie wiedzieliśmy, czy będziemy w województwie śląskim, czy górnośląskim, jakby się nazywało, czy też dolnośląskim, dawnym, dawnym wrocławskim.
dlatego, że pięć razy w Sejmie, raz była dwunastka województwa.
Chociaż yy, zawsze woleliśmy być w opolskim.
Nie paliliśmy opon, tylko na czele naszego pochodu do Sejmu szła orkiestra z Górażdży, grając szła Karolinka do Gogolina, dziewczęta w stroju śląskim rozdawały stojącym obok warszawiakom tulipany i panowie eleganccy w strojach śląskich częstowali kołoczy.
Teraz jak wracam do tych materiałów, bo naj, najwięcej materiałów ma wojewoda Zembaczyński z tamtego okresu, ale też trochę mam. I jak wracam, to no wprost niewiarygodne, że myśmy organizacyjnie tak to opanowały. No, aż no, po prostu jestem pełna podziwu dla, dla nas z tamtego czasu.
Panie Marszałku, Panie Prezydencie, Pani Senator, no i powiem, Panie Wojewodo Ryszardzie Zembaczyński.
A tak to oczywiście no, duma z mieszkańców, że stanęli. To, to było niesamowite.
Za chwilę do tej postaci przyjdę, ale najpierw się wytłumaczę, nie jestem tu w roli,
czterdzieści tysięcy stanęło na trasie tego łańcucha. To jest ogromna liczba.
Ale obrona województwa stała kobietami, z tego co
tylko w roli ówczesnego
No,
pamiętam.
przewodniczącego Sejmiku Samorządowego Województwa Opolskiego, czyli wojewódzkiej reprezentacji gmin, która jako instytucja mogła wtedy działać.
kobietami stała. To znaczy najpierw, kiedy wymyśliłam ten, ten, ten łańcuch, nawiązując do Marka Kotańskiego, to poszłam z tym do wojewody i wojewoda powiedział, że to jest nie do zrobienia, że, że to się nie uda.
Zapisała wiele stron w tych dwóch tomach Białej Księgi. Nie chcę o nich mówić, bo jest, było tego bardzo dużo.
No pomysł może fajny, ale nie do realizacji.
Przypomnę tylko jeden fakt, kiedy jako przewodniczący Sejmiku dotarliśmy do prezydenta Aleksandra Kwaśniewskiego, mieliśmy dłuższą rozmowę i w tej Ówczesny prezydent powiedział: nie, nie podpiszę innej ustawy, jak nie będzie szesnaście.
I przyszła do mnie Danka Berlińska, moja koleżanka, e, i Ula Ciełeszyńska i mówią, no co ty, no jak to, jak to mów, Wojewoda mówi, że się nie da. Oczywiście, że się da, oczywiście, że zrobimy. My to potrafimy zrobić, my, nam się to uda.
W każdym bądź razie chciałbym zaznaczyć, że wielkim bohaterem tamtego czasu był Ryszard Zembaczyński.
Idziemy jeszcze raz do niego i go przekonujemy. No i poszły. No, y, wiadomo, Danka, wulkan energii, Ula tak samo.
Chciałbym, żebyśmy go nagrodzili wielkimi brawami, bo jego niezgoda, niezgoda wojewody w stosunku do swojego rządu jest postawą bez precedensu.
Przekonałyśmy, przekonałyśmy. Na, na zapleczu jego gabinetu, w moim gabinecie jako asystenta było, było to centrum, był ten sztab, y, y, w którym się to wszystko działo. No i, i tak to, i było właściwie tylko kobiety.
To był człowiek, to jest człowiek, który pokazał, że można przedłożyć funkcję, można przedłożyć posłuszeństwo wobec przełożonych, że ważniejszy jest głos społeczeństwa, ważniejsze jest to, skąd pochodzę, kogo reprezentuję, dla kogo pracuję.
No, tylko kobiety. Było, była jeszcze potem, y, doszła y, żona wojewody Zembaczyńskiego, Alicja, y, doszła y, żona posła Szczygielskiego, Maryla, y, Maryla Szwedkowicz, Grażyna Latocha. I postanowiłyśmy udowodnić, że to się da, dlatego że na spotkaniach, które były w Instytucie Śląskim, to i policja, i samorządowcy mówili, że na pewno nam się nie uda.
Także zawsze Ryszard Zembaczyński będzie dla mnie wzorem obywatelskiej postawy państwowca, który wie, w którym momencie władzy trzeba powiedzieć nie.
Na, nawet nasi koledzy, Janusz Wójcik, jak teraz czytam, to też mówił, że się nie uda. Więc nam się kobietom udało.
I my chyba wiemy,
Wierzyć to, co byłoby dziś nieosiągalne.
Ja ze wzruszeniem dzisiaj uczestniczę w rocznicowych obchodach, dlatego że miałam okazję i ogromną przyjemność współpracować z Danusią Berlińską, kiedy to wszystko się tworzyło, co dzisiaj wspominamy po dwudziestu pięciu latach.
Od prawicy do lewicy przez centrum, od arcybiskupa Nossola do wikarego na gdzieś po obrzeżach Opola, Opolszczyzny. Wszyscy wołaliśmy, że chcemy być w naszym województwie, że tu nam dobrze, że to jest ta wytworzona jedność tej różnorodności była mniejszość.
I tym bardziej chciałabym serdecznie wszystkim podziękować, którzy wtedy i dzisiaj cały czas tworzą pewną niepowtarzalną wartość dla województwa opolskiego, mianowicie jedność i wspólnotę. Ja bym życzyła młodym ludziom, żeby podobnie jak my wtedy, byli razem, czuli się i utożsamiali się z tą ziemią i z tym wszystkim, co tworzy jej tradycję i co jest podwaliną, bo wydaje mi się, że dwadzieścia pięć lat temu to myśmy tworzyli także pewien kapitał.
I pan Kroll wtedy zapytał, czy jakby nas nie było, może byście weszli, może by was utrzymali. A cały amfiteatr wołał, nie, macie zostać, jesteście naszymi. To było coś tak pięknego, że ten łańcuch nadziei tak nas jednoczył, jak niedzielny marsz.
I chciałabym, żeby ten kapitał procentował także dzisiaj. My tego kapitału po dwudziestu pięciu latach, nieskromnie mogę powiedzieć, nie zmarnowaliśmy. Myśmy go przez te dwadzieścia pięć lat wspólną pracą pomnożyli.
Po prostu była to niezwykła chwila.
I mam nadzieję, że w dobrym stanie po dwudziestu pięciu latach województwo opolskie może śmiało myśleć o dobrej przyszłości.
I na koniec powiem tylko jedną rzecz. Ludwik
Pan starosta wszystkim pomoże.
Tak, o właśnie do tego w czapeczce. On robi super zdjęcia.
No
Pana kapitana. Panie kapitanie, zdjęcie chcę.
Jest.
Machajcie, machajcie.